Dzień dobry, dzień dobry. Wojnę czas zacząć. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. No więc tak, matematyczne szanse na wygranie wojny mamy. Chociaż osiem ataków, to jest osiemset punktów. No musielibyśmy wszystko pozamykać generalnie. Więc y, trzeba atakować kogoś, kogo mamy szansę zabić, a nie tutaj dzisiaj pajacować. Natomiast przeciwnik mocno doinwestowane konta ma. To na to zwróciliśmy uwagę. I tu będzie ciężko cokolwiek wymodzić, bo tu nie ma leszczy. Zobaczcie, tu zawsze ktoś gdzieś tam stoi na froncie. Zacznijmy od tego. I od tego zacznijmy żółtym drugim. Raz, dwa i dobijacz trzy. Gdzie jest mój dobijacz? I może ten. Ale co my tu jeszcze mamy? No mamy kufu. Mamy kontrę. Tu nic na kontrę. Aha, na kontrę możemy wziąć Sabinkę. No dobra, to weźmy Sabinkę w takim razie. I tyle w tymże temacie. Tu damy sobie czternaście. No dobra. Zobaczmy, jak to pójdzie. <clears throat> Hmm. Mimo wszystko liczyłem, że to jakiś żółty gdzieś zejdzie. Klocuszek, a żółte klocuszki omijają mnie szerokim łukiem. A to mi się kompletnie nie podoba. No pewnie jeszcze właduj w niego coś. To jest grad strzała, nie szybki. O, <laughs> no jakże mogło być inaczej. No to już wiem, że nie pomogę sojuszowi w tym derby.
Hmm. Wszystkie kolory świata. Fiolet też jest ładnie, ale co z tego, jak nie mogę go w żaden sposób, sposób użyć. A za chwilę odpali nam kufu. Już nawet odpala nam kufu. Uo, i robi nam z dupy jesień średniowiecza. Pięknie. Hmm. Pierwsza walka za zero i tyle w temacie. A w takiej sytuacji to miejmy ich w pompie i zabawmy się. Doktor Moreau.
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś.
Tu bym sobie wszedł. Podoba mnie się to. I tu bym sobie wszedł yy, tak właśnie.
Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców.
A nie inaczej.
Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
I zobaczmy, czy teraz będzie troszkę lepiej.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.
Czy też dalej będziemy szurali cycami po piachu. Pach, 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 pach. No dobra, najpierw spróbujmy tutaj zobaczyć, czy nam się coś hmm, ciekawego wyklaruje. Wyklarowało się średnio ciekawie. Za to tu podejdziemy kolejnym fiolecikiem. Dobrze i bardzo dobrze. Tu zaraz wejdzie kontra, ale ona nam niespecjalnie tutaj będzie przeszkadzała. To zrobimy to tak. Ty mi uciekaj tu. Tego walniemy tu. A tego walniemy tu. Zrobimy tak. I zrobimy tak. To nie był dobry pomysł jednak, ale już po ptakach. A teraz już wiem, że to był wyjątkowo zły pomysł nawet. <clears throat> Ale nic nie zmienię w tym temacie. <laughs> Może to jakiś fiolecik? Nie. I jednak tak. Ty się czochraj. Tu dajmy sobie tak. I dajmy sobie tak. Powinno być pozamiatane troszkę.
Tu sobie damy tak. Powinien mi się zielony teraz odpalić, zresztą fioletowy też. Dobrze. No i bym powiedział, że chyba jesteśmy w domku. Tak coś mi się wydaje. Jednak Ludwik jak odpali, to on już tam niewiele zostawia manewru do popisu moim przeciwnikom. Przy oczywiście dobrze dobranym składzie. No i nie można było tak od razu iść, a nie na jakiegoś pseudoleszcza się rzuciłem i zostałem sprowadzony do parteru w pół sekundy. Tak to czasami jest. Dobra, można się naciąć. A Eon. Pierwszy kot spadł za płot. <clears throat> Kogo by myśmy tutaj chcielibyśmy dalej? Staram się atakować od najsłabszych składów, więc szukam kogoś pod mój skład niebieski. Ale tu nikogo nie widzę. Przydaliby mi się jacyś minionkowcy, ale nie tacy, którzy mają po trzydzieści punktów życia, bo ich nie rozwalę. To może? trzysta trzydzieści obrażeń wszystkim przeciwnikom na średniej manie. To jest po prostu nieprawdopodobne, co te postacie robią teraz. No ale jak snajperzy mają po sześćset pięćdziesiąt czy tam sześćset siedemdziesiąt procent, no to o czym my mówimy w ogóle? Hmm. Kurczę, nie wiem, kogo tutaj niebieskim przy, przyatakować. Może tego wariata. Co on tu ma w ogóle? Dano wrogu. Hmm. Taki skład pod niebieski. Daj żyć, ale niech będzie. I... Oni tam na siebie mocno, dobra. <clears throat> Spróbujmy tak zaświrować. Mm. Zobaczymy. Co tu wybierać? No będzie klocek, to pójdziemy. Nie będzie, to nie pójdziemy. Niebieski poszliśmy. No, niebieskiego w bród. Czuję tylko jego smród. Drugi niebieski zszedł, to jest dobra informacja. Gorsza, że ten wariat już odpala. Tutaj niebieski, dobrze. Czekajcie, mamy coś tutaj. Rozwal. Dobrze, nie ładuj. No, ładowałaś, ale po co? Pytam ja się. Nie to chciałem.
Dobra, teraz tak, Misia, co ty masz? pięćset dwadzieścia przekroczyć może. Co ty masz? Mocne uderzenie przy drugim i przy trzecim. Przy pierwszym tak średnią. Ty wariacie, dwieście osiemdziesiąt celowi pobliskim wrogom. To może ciebie byśmy... Nie, jednak chyba ciebie. Właśnie. Otóż to. No i dobrze. Spróbujmy dalej poszukać niebieskiego klocuszka. Albo czerwonego, albo ucieknie nam jedny i drugi. Coś tam musi wpaść wcześniej czy później, tak mi się wydaje, ale na razie złośliwie nie wpada. Na razie mnie unika. Tu jest czerwony, dobrze. Tylko żeby się pan Chmurka nie załadował. Pan Chmurka jak się załaduje, jak on tam się wabi. Hipnos. To my se też w chmurki nas wymiecie. Dobra, załadował się na drugim etapie levelu. To niech sobie odpali na tym drugim levelu. My za chwilę się szczerwonifikujemy, chociaż tu już tak siepnie. Podejrzewam, że nikogo nie rozwali, ale może być blisko i tak właśnie było. Nie można utrzymywać ulepszeń. To jest gorsza informacja. <clears throat> No dobra, ale my zrobimy to tak. Tam nastąpi jakieś dobre leczonko. Ile my jeszcze tego mamy? Jedna tura. To nie atakujemy teraz, tylko zrobimy sobie tak. Bo jednak wolałbym się sturbić trochę. Osłonka, ciach. Tak. I tak. Świetnie. I tak. Bardzo dobrze. Pozamiatane. Tudu. Druga walka niebieskim poszła. Co my tu mamy? Tu czerwony do mnie przemawia. Przemówił do mnie kolor czerwony. Hmm, a kolor czerwony mówi do mnie tak. Ustaw sobie tych dwóch i tego, a na koniec daj mi, chłopie, no właśnie kogo? Te turbo uniki. Hammer tak. Kurde, tak na tego polowałem, ale go nie upolowałem.
Dajmy sobie fioleta. Może jak tu obniżę obronę, to coś wejdzie. Chociaż tutaj obniżyć obronę. To nie jest szybka wojna. Ino wojna ze szczałkami. Więc może być różnie. Uuu, ale za to fioleta jest srogo mnogo. Tu wejdziemy tak, bo mamy czerwony i jeszcze jeden fioletowy. Bardzo dobrze. Drugi. I trzeci. Do nieba leci. Zrobimy też sobie tak, żeby podbić się czerwonym. Jest świetnie. Uuu, ajajaj, ale niestety odpalił bastet. Ale na szczęście nie odpalił świr ten. Ale my zrobimy to inaczej. My zrobimy sobie teraz tak. Raz. Damy tak, zobaczymy, kogo oczyścimy. Nie za wiele tutaj oczyściliśmy. Ale oczyściliśmy tego świra. Ale go nie użyjemy, bo pozwolimy sobie walnąć króliczkowi, nie odpalając naszego rycerza, bo króliczek sam się powinien zniszczyć. No ale nie chcemy Basteda ładować. Niewiele nam zabrakło, żeby go jednak załadować. Świetnie. Ten się zniszczył sam. Z tego też zeszło. No, czyli możemy zrobić sobie, myślę, w taki sposób atak. Powinniśmy pozbyć się dwójki bez sternika. I na koniec został zielony, który elegancko klocuszkiem został pociągnięty. Bardzo dobre Achille miało obronę, nie powiem, ale też sprytnie poszło jej usunięcie. Mamy żółty i mamy zielony. Może tego? Hmm. Zielonym na przykład. Czekajcie, przypomnijcie mi, co ta panna. Oczyszcza, regeneruje. Minus dwadzieścia cztery many. No dobra. Spróbujmy zielonym. Raz. Dwa, trzy, cztery. Zostało mi, zostało mi dwóch lekarzy, ale jakich? Zostało mi tak. Czerwona na pewno mi została i Ariel. To damy tutaj Ariel. Szybko, szybko, mocno, mocno, mocniej, najmocniej. No i niech zielony będzie łaskawy. Taki zielony w kolorze trawy. No łaskawy, łaskawy. Chyba do kawy ten łaskawy. Konglacz nie chce go ładować. Kompletnie nie chce go ładować.
Hmm. Kompletnie nie tak to miało wyglądać. Może jednak zielony? Gdzieś by się coś, gdzieś, gdzieś coś tego, nie? Nie zejdzie. Tu, a, w rogu zszedł. No nie, no jak w rogu zszedł, to jest zajebiście. Bo już się bałem, że będzie kiepsko. Co za z dupy zielony po prostu. No nie chce mi dawać tego zielonego. Ujej. No naprawdę. Już jemu się już konglacz załadował, a ja dalej zielonego klocka nie dostałem. Nie, to jest nieprawdopodobne. Teraz, teraz to się w dupę pocałuj. Mm. Ta wojna nie wyjdzie dobrze. W sensie ten pojedynek. Konglaczyk już tam załadowany, tam załadowana prawa strona. Tu mnie wymiotą zaraz. Zobaczcie, co tu się będzie działo. Będzie się działo, a działo. No i dopełni obrazu zniszczenia. Teraz zielony, ale też nie najlepiej, bo też zniknął. Był i znikł, bo go wezwał nikt. Może chociaż jednego, ważne, że nie za zero. No, mysz ty w mordę psa. Czekajcie, bo jest szansa. Nie, nie, nie ma szansy. Była szansa, ale się zmyła. Jeszcze go nie zabiło. Świetnie. Po prostu bosko. Jeszcze go i oczywiście nie, nie trafiło środka, no bo po co trafiać środek, ten, który możemy wykończyć, jak możemy go kompletnie nie trafiać. Teraz go trafiło. Ale teraz już nie mamy naszej malwinki niebieskiej, więc już możemy pod topór pójść. Środek wyciągnięty, nie będzie zera. Ale tu się nie popisałem zdecydowanie. Zmiażdżony zostałem. Konglacz już drugi raz odpala. Hmm. Hmm, przynajmniej atakują tamtego. Miałem nadzieję, że może jeszcze raz konglaczem uda mi się siepnąć, ale nie udało mi się. Potencjalny słabszy przeciwnik, a jak widzicie, dostałem nie, <laughs> nie, nie za bardzo potencjalny wpierdol. Yy, tak. Ja uważam, że jak się bawić, to się bawić na koniec. Jedziemy turbo dziurą. Tu bez zbędnego taktycznego podejścia. Albo się uda, albo się nie uda. No, nie wszystkie wojny można wygrywać. A tu Magda w ogóle. Magda. Czy to nasza Magda polska? Czy też jakaś inna Magda? Nie polska. Brzmi po polsku, tak bym powiedział. Raz. Dwa. Jest szansa, że wybijemy środek. Trzy. Wolałbym czerwony, ale nie pozwolę, żeby on tutaj odpalił. Więc zrobimy to tak. Cztery. Pięknie.
Jedna i druga strona bardzo mocno, nie wiadomo od której zacząć czyszczenie. Zaczniemy od kufu, chociaż jak mi druga strona odpali, to tam wcale lepiej nie będzie to wyglądało z mojej strony. Dobra, wbijamy się czerwonką. Jedna strona wyciągnięta, przejdźmy na drugą. Hmm, czerwony nam się wyłączył. Żółty troszkę też. Za to nie wy... O, jest czerwony. Za to nie wyłączyły mi się inne kolory. Jest też żółty, to dobrze. To dobra informacja. Może a nuż widelec uda się? Nie udało się, ale się uda za chwilę. Uda się teraz. Strzały robią swoje, ale ja tu się nie poddam. Będę jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Ciach Bajera, dobra. No i Magda. Chyba przywódczyni sojuszu, jeżeli się nie mylę. Została pokonana. Ale nic, to te dwa ataki mogły zaważyć na naszej wygranej. Magda, Magda ma włoską flagę, więc pewnie jest włoską Magdą. Di Magdalena, tak bym to <laughs> powiedział. dwadzieścia cztery minuty do końca. Dwa ataki nam zostały. Pierdziel zatem jest niemały. Moje obrony się spisały całkiem nieźle. Czy jakbym zrobił sto punktów więcej, coś by to zmieniło? No nie zmieniłoby nic więcej. Jeśli mielibyśmy pięć tysięcy dziewięćset, nawet jak te dwa ataki, to by było góra sześć tysięcy, więc przeciwnik tym razem lepszy, no ale może wpadną jakieś nagrody pocieszenia. Zobaczymy za chwilę. Wojna niestety przegrana zgodnie z oczekiwaniami. pięć tysięcy osiemset, więc tu nic już nie drgnęło, jakieś dwa nieoddane ataki. To się bardzo rzadko zdarza, ale przeanalizujemy nagrody niestety, jakie są, każdy widzi. Zobaczmy sobie pole bitwy. Najlepsi atakujący. Dużo lepiej u nich niż u nas. Uuu, dużo lepiej. dwieście dziewiętnaście punktów u mnie. Na pierwszych czternaście miejsc tylko troje naszych. Proud of Legia pierwszy, Polarny Dzikus i Andzia na pudle. Potem środek mocno niebieski, co cieszy, bo to są zawsze dobre wyniki, można nimi ładnie nadganiać. Natomiast tutaj Bombi, Jinju, Robo, no coś tam ta wojna nie była nam dana. Ja z swojego wyniku i tak się cieszę, ale parę osób pewnie się nie cieszy. Ze swojej obrony też się chyba cieszę. Mówię chyba, gdyż nie jestem pewny. Zobaczmy. No na dwa razy... Co tu dalej, co tu dalej? czterdzieści, jedenaście. Okej.
Lecimy dalej, zobaczyć czterdzieści pięć. Jeden punkcik, super. I sześć punkcików. No to na dwa, na trzy razy brano, więc całkiem dobrze. Obrona się spisuje, nic tu nie będziemy zmieniali. Cóż więcej począć, nie można każdej wojny wygrywać. Przynajmniej nie da się, tak mi się przynajmniej wydaje. Ostatnie dwie czy trzy były do przodu, więc ta zgodnie ze statystyką musiała być niestety w plecy. Przeciwnik całkiem przyzwoity, dobrze doinwestowany, lepszy od nas. I tym optymistycznym akcentem życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!